Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Tutaj Małgosia z kanału Mama Polka w Kanadzie, no, która oczywiście już jest w Polsce, tylko pokazuję Wam, chcę Wam teraz pokazać drugą część mojego filmiku, mojej podróży z Toronto teraz aż do Wrocławia. Pokazuję, jak ten lot odbywał się LOT-em i ja bardzo lubię LOT-em latać i to nie jest żadna jakaś reklama LOT-u szczególna, ale po prostu lubię, bo to już jest, ja się czuję jak w Polsce, jest bardzo dobra obsługa, no te lotniska znam, wiem jak dobre są przesiadki, nie muszę długo czekać, no może już za stara jestem, żeby próbować coś nowego, no ale z drugiej strony rozumiem, że czasami można znaleźć inne połączenia, może więcej tych połączeń i bilet, i tylko na przykład z podróżną jedną walizką, tą taką, która się bierze do samolotu, i wtedy może bilet jest taniej, ale ja już teraz wiem, że ja muszę mieć drugą walizkę, czy w tą stronę, czy z powrotem, zawsze chciałam sobie coś wziąć, także to nie ma co, ja tak często nie latam do Polski, także jak już lecę, no to jakoś chciałabym w jakimś komforcie być. Także bardzo byłam zadowolona z tego lotu, bardzo mi się podobało. Także no jedyną rzecz tylko, ale z mojej głupoty to mało nie zgubiłam torebki, w której miałam ważne rzeczy, dokumenty, także naprawdę jeszcze nigdy mi się nic nie zdarzyło zgubić, a w tym przypadku byłam bardzo bliska tego, że po prostu mogłam to zgubić. Także zapraszam do obejrzenia takiego filmiku, myślę, że on nie będzie za długi. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli Wam się będzie oczywiście podobać, komentujcie, nigdy mnie nie zawodzicie, jeżeli o to chodzi. I dziękuję za wszystko. Super tutaj jest w Polsce, bardzo mi się podoba, no ale długo ten pobyt tutaj nie będzie dla mnie, także wykorzystuję jak najbardziej, nie nagrywam aż tak dużo, także no bo chcę jakoś inaczej ten czas spędzić, ale to, co nagram, to, co mi się uda, to na pewno wystawię, czy szybciej, czy później. Także zapraszam.
Okej, tutaj dostaliśmy orzeszki nerkowca, lot chusteczka, a tutaj, o Boże, nie widzę. <laughs> Tutaj mam, co ja tutaj mam? Sok z czarnej porzeczki. Właśnie zawsze jak lecę, to ten sok z porzeczki biorę. I popatrzcie, jak fajnie, że właśnie jest napisane orzechy nerkowca po polsku, a nie jakieś po jakimś innym języku. Także czekamy na obiad i zobaczymy, jak będzie później. Także zanim zacznę jeść, to tutaj mamy ryż z kurczakiem. Tutaj wygląda bardzo fajnie, ciepły, bardzo fajnie. No, czy chyba będzie smakować, zobaczymy. Bułeczka, ja tutaj sobie Coca-Cola akurat do picia wzięłam. Nie są sztuczne, nie sztuczne, plastikowe sztućce, tylko normalne. Tutaj sałatka chyba z mozzarellą, ogórek i pomidor. Jakieś ciasto, ładnie pachnie, ale nie wiemy, co to jest. No i tutaj jakaś sałatka z quinoa chyba. Także zabieram się do jedzenia i tak to wygląda. Ja zawsze jestem bardzo zadowolona w locie z jedzenia, które dają. Okej, także to. Także ja tylko tak na chwilę tutaj w ubikacji jestem, ale nie mogę rozmawiać tam, jak siedzę przy tym stoliku, na siedzeniu, ale jest bardzo fajnie. Siedzę koło tej, to koło pani, która jest taką śliczną dziewczynką, która ma 1,5 roku, Hanią. No i trochę popłakuję, ale to jest normalne, to jest dziecko, także bardzo fajnie rozmawiamy sobie cały czas. Ona opowiada mi swoje historie tak samo, jak tutaj urodziła właśnie tą małą Hanię. No i w ogóle bardzo fajnie, i bardzo fajnie ten lot mija jak na razie. Także teraz zjedliśmy ten obiad, który Wam pokazałam. No i teraz będziemy chyba, ja może jakiś film obejrzę albo coś i trzeba trochę pospać. No, na razie. Nowości, polskie produkcje. O. Listy do M. O, może to obejrzę. Takie są Swoje znowu śniadanie już, kawka. Czyli stwierdziłam, że obejrzę te listy do M5. Nigdy ich nie oglądałam, ale słyszałam, że bardzo fajne. Tylko że trwa 100 minut, to ja na pewno nie obejrzę aż tyle, zasnę albo coś. Także to będę oglądać. Patrzcie tutaj na śliczne nóżki małej Hani wystające z tej kołyski, która tutaj jest. Także już ludzie, jeszcze bym pospała, ale już ludzie wstawali. Jasno się zrobiło. Także nie wiem jeszcze ile tego lotu. Godzinę, dwie może? Jakoś chyba tak. Także albo ponad dwie. Także pospałam trochę. Filmu nie znaczy leciał sobie ten film przez półtorej godziny, ale ja tak przysypiałam, słuchałam tylko, nawet nie oglądałam. Tak zawsze jest, jak ja oglądam filmy, że po prostu przysypiam przy tych filmach. No ale ogólnie to byłam zmęczona, bo ostatnie te noce, no to tak za bardzo spałam, bo non stop coś trzeba było robić, jakoś się przygotować do tego wyjazdu. Także tak to tutaj wygląda. Pewnie dadzą nam jakieś jedzenie teraz i będzie lądowanie w Warszawie. Także fajnie tutaj, że mam to miejsce na to, takie z przodu siedzę tutaj, że można było nogi rozprostować, bo ciężko by było inaczej. Także bardzo fajnie. No na razie. Także to jest śniadanie. Tutaj no herbatę mam znowu mój sok z czarnej porzeczki. Zawsze jak lecę lotem, to ten sok z czarnej porzeczki <laughs> biorę. I kanapkę. Z czym my mamy? Z szynką i z serem, tak? Z szynką i serem.
Indyk chyba.
O, indyk i ser, a mieliśmy, albo jeszcze można było z pomidorem i z szynką, czyli taka bezmięsna opcja. Także bardzo fajnie. Pospaliśmy trochę tutaj, także jeszcze półtorej godziny pani powiedziała do lądowania. A tutaj jeszcze na deser grześki, polskie grześki dostaliśmy. No i dlatego lubię latać polskimi liniami, bo to już jak Polska. Polskie grześki, polskie słodycze. Także To już na osłodzenie nam czasu na koniec. Także wylądowałam w Warszawie, jestem w Warszawie teraz, tutaj na lotnisku, ale to jeszcze zanim przejdę przez tą przeprawę graniczną. Tutaj pomogłam tej właśnie pani, która szła z tą malutką dziewczynką, bo miała tyle tobołków, że zaprowadziłam ją do tej straży granicznej, czyli tej przeprawy paszportowej chyba. I zauważyłam, że ci, którzy mają paszport Unii Europejskiej, to po prostu kolejka malutka i mogą, po prostu skanuje się ich tylko paszport i przechodzą, a ci, którzy używają inne paszporty, no to kolejka niesamowita. Także ci, którzy mają polskie paszporty, lepiej przylatując do Polski używać polski paszport, a nie inny paszport. Ja używałam właśnie polski, przylatując tutaj, a nie kanadyjski. Jak będę wylatywać do Kanady, no to wtedy będę używać kanadyjski. Okay. Także tutaj jesteśmy na lotnisku, także zaraz idę na tą paszportową, przejście to paszportowe i później będę musiała jeszcze czekać 3 godziny mniej więcej na następny samolot. Tak trochę szaro. No pierwszy raz jestem po 36 latach, jestem tutaj w Polsce, w Warszawie, w czasie, znaczy w grudniu, bo zawsze właśnie w lecie. To tak trochę szaro jest, no ale to chyba to normalne w tym czasie. No ale widzieliście, jak wyjeżdżałam z Polski, z Kanady, przepraszam, no to śnieg mieliśmy, a tutaj taka jesień. No dobra, na razie. Także tutaj jest przejście i kontrola graniczna dla właśnie obywateli, którzy mają paszporty Unii Europejskiej. Z jednej jest tutaj po lewej, a po prawej wszyscy inni, z innymi paszportami. I właśnie ta kolejka tutaj właśnie do tych innych paszportów, popatrzcie, jaka długa. A tutaj jak ci, którzy mają Unii Europejskiej paszporty, to krótko tam jest, tam są takie wejścia i to bardzo krótko jest. A tutaj taka z tej strony taka olbrzymia, długa linijka jest dla tych, którzy mają inne paszporty. Także ja idę tutaj z tej strony, gdzie jest Unii Europejskiej. Także cześć. Jestem już po tej odprawie paszportowej, po odprawie bezpieczeństwa. Tak jak mówię, ta paszportowa, jak ma się paszport Unii Europejskiej, to jest bardzo szybko. No ta bezpieczeństwa trochę dłużej, bo tutaj to nawet buty trzeba ściągać, a zegarki, paski, a w Kanadzie nie trzeba było zegarka ściągać, nie musiałam i nie musiałam butów ściągać.
I telefonów nie musiałam wyciągać z torebki, a tutaj trzeba było. I pierwszy raz pytała się mnie pani, ile pieniędzy przewożę. Jak weszłam w tą strefę nic do oclenia, to się mnie pytała, ile pieniędzy, czy alkohol przewożę, czy jakieś papierosy. Także teraz już weszłam tutaj do tej strefy, że tylko się czeka. I także może tutaj trochę nagram w międzyczasie, ale już jestem zmęczona, także tutaj widzicie tył tego lotniska. Ludzi bardzo dużo. Także może trochę nagram tutaj na lotnisku, ale chciałabym usiąść i odpocząć trochę. A i jeszcze Wam powiem, Jezu, wiecie co się stało? Poszłam do ubikacji, żeby trochę się poprawić, ale nie wiem, czy lepiej wyglądam, czy jeszcze gorzej. Ale w ubikacji zostawiłam moją małą torebkę, taką mam. Tutaj Wam pokażę. I po prostu powiesiłam ją na drzwiach. I dobrze, że byłam dłużej, myłam tam ręce, tam jeszcze poprawiałam się. I jakaś pani mówi, że torebka wisi. Jejku. Ja mam tam moje telefony, paszporty, ale by było, jakbym zgubiła. No pewnie daliby gdzieś tutaj, żeby odebrać, ale ile szukania i wszystkiego, ale także cieszę się, że po prostu, nie wiem, pierwszy raz mi się zdarzyło, że coś zostawiłam. No. Nie wiem, co to za auto i co to za firma jest. Nigdy tego nie widziałam. Okej. Build your own your dreams. Buduj swoje marzenia. Okej. A tutaj taka syrenka reklamująca soplicę. Chyba nie utną mi tego filmiku, że reklamuje jakieś trunki wyskokowe. A tutaj taka choineczka. Taka. No to tutaj taki bożonarodzeniowy mały oznaka taka <laughs> bożonarodzeniowa. No i tutaj ta syrenka. Jakieś bombki polskie z orzełkiem polskim, ale mam nadzieję, że będą gdzieś, będę mogła gdzie indziej kupić, bo nawet w tym momencie nie mam nawet gdzie tego włożyć. Dosłownie nie mam. A mam wszystko tak upchane. Także mam nadzieję, że gdzieś indziej też te bombki będą, bo właśnie takie bym chciała sobie kupić z orzełkiem polskim. Akurat są czerwone i białe. To jest właśnie to, co bym chciała. A jak nie, to z powrotem kupię, jak będę wracała.
Pierwszy raz coś takiego widzę, że to jest ciasto, kupujesz i idziesz. Nigdy w Kanadzie czegoś takiego nie widziałam. No nie, może jest. Ja powiedziałam o mnie, że nie widziałam czegoś takiego i to są chyba różne ciastka. Nie ma nazw, ale jakieś takie, jakieś tam, że to jest jakieś marchewkowe. No może tutaj, bo to się zamawia przez aplikację, to jest pewnie napisane, jakie ciasto jest. Ale szok po prostu.
A, a ja szukałam. Faceta zostawiła taką torebkę, ma chyba, wszystkie zostawiła przy umywalce.
Takie fajne, różne.
Dobrze, że weszła pani, która sprzątała i natychmiast do kogoś zadzwoniła i
Także tutaj jak weszłam na tą aplikację, to te 4 ciasta były. Sernik za 20 zł, tartaletka za 10, marchewkowe 18 i 10 szarlotka.
Ladies and gentlemen, this is the final call for passengers for Wizz Air flight number W61311 to Liverpool.
Innych nie ma.
Please proceed immediately to gate 1A.
Ale ogólnie jeszcze kiedy indziej mają sernik pistacjowy, mafinkę, mają sernik ciasteczkowy, korzenny, no tylko pewnie dzisiaj nie ma. Także fajne. No ale trochę drogie takie kawałki, prawie 20 zł. Ale fajny pomysł, podoba mi się. Także już jestem na tej bramce, na tym gate do Wrocławia. Dużo ludzi czeka, pewnie też samolot cały pełny. Nie mam dobrego znowu miejsca, tylko że tam są w rzędzie 2 i 2 siedzenia, czyli przynajmniej trochę tam przy oknie będę. Także nagram dopiero jak już będę we Wrocławiu. Już jest ciemno na dworze i żadnej choinki tutaj nie znalazłam w Warszawie, na tym lotnisku, no ale po prostu na pewno, wydaje mi się, że na pewno gdzieś była, tylko nie widziałam. A nie będę całego lotniska obchodzić, bo za dużo tych bagaży mam. Także na razie nie czuję atmosfery świątecznej, no ale wiemy, że święta się zbliżają, także tutaj samolot do Wrocławia pada, ale nagram tutaj. Tu wchodzimy do tego samolotu. Też pełny samolot jest. Także jestem już we Wrocławiu, a było tylko 40 minut, żeby jechać z Warszawy do Wrocławia. Tutaj już nie pada deszcz, w Warszawie padał, ale tutaj nie. Jest 2 stopnie, czyli nie jest zimno.
Dali bardzo dobrą drożdżówkę, tam zdjęcie chyba zrobiłam, taką ze śliwką i dali jakieś, i wodę tylko, albo gazowaną, albo zwykłą, także teraz czekam na bagaże. Tutaj ludzie już czekają, także zobaczymy. No nie wiem, trochę przerażona jestem, bo już prawie wszyscy wyszli, a mojej walizki jak nie ma, tak nie ma. Także no nie wiem, jak mi gdzieś się zagubiła po drodze, no to ciekawie nie będzie. No już widzę, że wszyscy zabierają i już nic nie wychodzi. Chyba że moja to jakaś ostatnia będzie. No jakaś widzę, jeszcze jakaś idzie, ale mojej nie ma. Ja nie mogę. Nie no, to szok będzie. Wszyscy poszli, gdzie jest moja walizka? Oh my gosh. Chyba że to na końcu to moja. Jezu, ale paska nie ma. Moja miała pasek jeszcze naokoło. Jeżeli to jest moja walizka, to będzie super. Boże, popatrzcie, nikogo nie ma. Nikogo. Nikogo. Tylko ja i ta jedna walizka. Czy to jest moja? Tylko że ja miałam taki zielony pasek naokoło. A tego paska nie widzę. Boże, żeby to była <laughs> moja walizka. Nie mogę. Gdzie jest ten pasek? Czy to jest moja walizka? Moja walizka, tylko bez paska. No dobra, ale jest, popatrzcie. Ostatnia jestem. Ostatnia walizka. <laughs> Dobra, niech przyjedzie pode. Także patrzcie tu. Super choinka we Wrocławiu. Tutaj jest Boże Narodzenie. Śliczna choinka z samolotami. Tutaj. Bardzo ładnie. I tutaj mają takie właśnie dekoracje. Z jednej strony, no i tam właśnie to, co patrzyłam wcześniej, to tak z tyłu właśnie są te wszystkie dekoracje. Tam właśnie z tyłu, tutaj tego pana nie chcę nagrywać, no ale wszedł w kadr. I tutaj po kolei bardzo ładnie ustrojone. Bardzo, znaczy w Warszawie pewnie też gdzieś było, tylko że ja nie doszłam. Bardzo ładnie tutaj wygląda. Ślicznie się tak świeci. I z drugiej strony, a ta choinka, ona jest sztuczna, ale mi się wydawało, że ona normalnie chyba jakieś dali takie zapachy, bo ona pachnie normalną, świeżą choinką.
To fajnie wymyślili.
Także słuchajcie, ja myślę, że na tym już to wideo skończę. Nie wiem, jak ono długie będzie. Jestem już tutaj we Wrocławiu. Będę nagrywać tutaj i wrzucać. Nie wiem, jak długie filmiki i jak dużo edytowane, no bo chcę trochę po prostu tutaj spędzić czasu, a nie, wiecie, edytować te filmiki, szczególnie, że dla mnie dużo czasu to zajmuje.
Dzień dobry, dobry wieczór, cześć, witam Was ponownie bardzo serdecznie. Dziękuję za obejrzenie tej mojej drugiej części mojej podróży z Toronto do Wrocławia. No nie wiem, czy to są takie jakieś informacje, które Wam się podobają, czy to cokolwiek było takiego, że interesującego dla Was. Myślę, że tak. Ja wiem, że wielu ludzi może nie lubi latać lotem i ja wiem, ja znam sama wiele ludzi, ale muszę Wam powiedzieć, że ja przez tyle lat, jak latałam, muszę głowę dać na dół, bo odbija się światło w okularach. Przez tyle lat latałam zawsze lotem i tylko raz Air Canada. I to było dosyć dawno i nie byłam zadowolona z tego Air Canada. Tam były bardzo blisko fotele do drugiego fotela, także było bardzo mało miejsca w samolotach, znaczy między siedzeniami, ale to było dawno temu. Może już teraz te samoloty są inne i może już są bardziej takie wygodniejsze. Ale ja muszę powiedzieć, nie wiem, już chyba może w jakimś filmiku mówiłam, ja traktuję latanie lotem jak przedłużenie mojej wizyty w Polsce. Ja się czuję po prostu, jakbym już była w Polsce. Zawsze jest bardzo miła obsługa, jedzenie mi zawsze bardzo smakuje i naprawdę nie było ani razu jakiejś takiej sytuacji, że byłabym niezadowolona. A nawet jeżeli porównuję już te ceny, to nie ma naprawdę bardzo dużej różnicy w cenie pomiędzy lotem a innymi samolotami. No ale oczywiście ja nie jestem żadnym ekspertem, bo ja aż tak bardzo nie szukałam, ale dla mnie na przykład jeżeli mam zapłacić $100 mniej gdzie indziej, ale czekać nie wiadomo jak długo, albo przesiadać się 2-3 razy i być na lotnisku, którego ja nie znam, a ja zawsze obładowana jak nie wiem kto, to wolę po prostu jechać tam, czy lecieć tam, gdzie ja już znam te lotniska, i w Warszawie, i we Wrocławiu, i mieć po prostu spokojną głowę. Lubię już sobie pochodzić w Warszawie. No, chociaż z drugiej strony, no, może to by było ciekawe przeżycie, polecieć do jakiegoś innego lotniska i zobaczyć coś innego, a nie non-stop to samo. No też rozumiem, może się kiedyś zdecyduję, ale Tak jak na razie ja bardzo lubię. Różnica jest jednak taka, że kiedyś tym lotem, jak ja latałam, to byli właściwie sami Polacy. No tak się wydawało, że to sami Polacy latali. Teraz jest bardzo dużo innych ludzi z innych narodowości. Zwróciłam tak samo uwagę na to, że ja nie wiem, czy Wy pamiętacie, czy wyście latali dawniej właśnie polskimi liniami, nie wiem, czy to tylko w polskich liniach było, czy to tak samo było w jakichś innych liniach, że zawsze w tych polskich samolotach, jak one lądowały, to ludzie klaskali. I to było i na takich międzynarodowych, i nawet takich w Polsce, jak latały z Warszawy do Wrocławia, ale mówię, to dawno było, ale od pewnego czasu absolutnie tego nie ma. I nawet właśnie w tym, myślałam sobie, że może ja nie pamiętam, nie zwróciłam uwagi, ale tym razem właśnie jak leciałam, stwierdziłam, że będę patrzeć się na to i zwracać uwagę, czy tak jest i nie klaszczą już ludzie. Czy może właśnie jest to związane z tym, że jest to więcej po prostu ludzi z różnych narodowości, a to niby było, że tylko Polacy to robią. Czy to po prostu już się mentalność polska zmieniła, ale już tego nie ma. No nie wiem, czy brakuje mi tego, ale to było takie swojskie, pamiętam to klaskanie takie. No ale chyba okej, że już tego nie ma. Także nie wiem, czy powiedziałam w tym filmiku, że ja te filmiki nagrywam późno, czy w ogóle cokolwiek edytuję te filmy późno. To jest godzina taka trzecia, czwarta, teraz też jest, nie wiem, chyba trzecia. Dlatego, że nie chcę tego robić w ciągu dnia, jak mogę robić inne rzeczy, spędzać czas z mamą, czy w ogóle robić coś bardziej takiego, które mogę robić tylko i wyłącznie w Polsce. A po prostu robię te filmiki, czy no kosztem, można powiedzieć, mojego spania, ale ja wcale nie narzekam, jest to dla mnie coś, co chcę robić i dziękuję. Dziękuję Wam wszystkim, że oglądacie. Także na razie już jestem w tej Polsce i no bardzo, jestem bardzo zadowolona. No mama nie, jak już mówiłam, nie chce po prostu być pokazywana i ja to rozumiem, bo nie wiadomo, jaka będzie reakcja innych ludzi, co mogą jej powiedzieć, chociaż ja jej mówię, że jesteście bardzo mili, że składacie jej życzenia, ja jej to wszystko przeczytałam, ja jej to wszystko powiedziałam, ale No, bo ja nie chcę jej zmuszać, bo wiem, jak to może być i później ktoś jej powie coś nieprzyjemnego albo coś takiego, że sprawi jej przykrość i no i będzie, że przecież nie chciała albo... Także ja wolę po prostu, żeby nic takiego nie było. Także nie wiem, czy zdecyduję się na to, żeby się pokazać, może tylko jakieś zdjęcie tutaj czy tam, ale tak, żeby jakieś takie większe wideo z mamą nakręcać, to raczej nie, ale jak na razie. Ale naprawdę bardzo fajnie jest, tak mi się tutaj podoba. No po prostu czuję, no widzicie, no już ten pokoik Wam mówiłam. To z drugiej strony tutaj, gdzie Was trzymam, to ten iPad, to jest po prostu cała ta taka memblościanka, którą wszyscy chyba mieliśmy, ci, którzy już mają ileś tam lat i mieszkali w Polsce, ale po prostu te meble są super. Mi bardzo odpowiadają, bardzo mi się podobają. Także jestem tutaj, czuję się jak u siebie, czuję się jak w domu, mimo że jest to malutkie mieszkanko, ale naprawdę dużo mi do szczęścia tutaj nie trzeba. Naprawdę dużo nie trzeba. Jem sobie codziennie pierogi, jem sobie teraz jeszcze, Boże, jak to się nazywa, łazanki mamy, także co mi do szczęścia trzeba? Bardzo, bardzo mało tutaj. Tylko dobre jedzonko, dobre słodycze, <laughs> można te polskie słodycze, super, wspaniałe towarzystwo, wspaniałych ludzi, z którymi tutaj przebywam. Także bardzo mi się podoba. Także żegnam Was na razie. Wiem, że tak powoli mówię, ale naprawdę no, zmęczona jestem. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Wiecie co to. <laughs> No. Serduszko dla Was, żebyście byli weseli, radośni i z wielką taką radością, ale bez stresu czekali na zbliżające się święta. Czyli bardzo gorąco Was pozdrawiam. Trzymajcie się, pa!